Ktoś z zewnątrz nie kuma bazy, tak jak J-Rock albo Tyron, sklejacie?
They don't understand the way shit goes down, like the J to the R O C and like the park.
Jak ktoś się urodził w barakach, to wszyscy stąd go, to tego, rozumiesz, ziomale są.
It's all for one motherfucker and one motherfucker for all motherfuckers everywhere, you know what I'm saying?
Sklejacie?
But if you come from outside the park, you better watch out, because you got a whole bunch of y'all stick together, stick together.
Ale jak nie, to niech lepiej uważa, bo mu ktoś urwie jaja. Trzymamy się jak w rodzinie. Nie za jaja, tylko tak w ogóle się trzymamy razem.
That's the shit I'm talking about.
Let Checo back through.
I nie puścił Max Verstappen, nie przepuścił Sergio Pereza.
Pojebało cię. Spierdalaj, Ricky. Sam spierdalaj. Nie, ty spierdalaj. Może mi possiesz pałę? Może ty mi possiesz. Chłopcy, czy wy siebie słyszycie? Nigdy nie mówiliście o spierdalaniu i ssaniu. Taki gościu, Cyrus, niedawno się wprowadził. Nie mogliśmy nic poradzić, bo to świr i magnata. Teraz to mój barak. Ja tu teraz rządzę. Jak grubas wróci i zacznie się rzucać, niech spieprza w podskokach. Stary, ten Cyrus zabił chłopaka, jak był w poprawczaku.
Cyrus like killed a kid when he was in reform school and shit.
A potem mu się pogorszyło.
And he's like got even harder when he was there, and he stole cars.
Kradnie fury i magnata. Lej nic nie robi, bo boi się, że go puknie.
He had a nine millimeter. And Lay's afraid to do anything because he's worried.
To nowy król dzielnicy.
Tsunoda im się zapodział.
No właśnie.
Od razu podpowiadam, dwadzieścia dwa też tam się powinno.
O to chodzi. Nie pojawił się, być może.
Gdzieś go zgubili.
Ktoś jest w bagażniku. To jest jakaś posrana akcja.